We ain't perfect, no. It's a work in progress, good things go slow. And I'm no saint. I fall and you pick me up again. You got your habits, got them too. Just feel like maybe I could lose them with you. Sinking in, and I guess I kinda like that. For the first time, you really got my back. Got your habits, I got them too.
Cześć, jesteśmy dzisiaj na Siedlnicy na łowisku komercyjnym. Jak na razie wpadł jeden karpik. Pogoda niby ładna, niby brzydka, jest słońce, ale niestety wieje strasznie. O, Paweł chyba właśnie ma karpia. Także przejdziemy od razu do Pawła. To Japoniec, poczekaj. Paweł zapomniał podbieraka i wętek. Łapie w sumie na moją.
Hey, yeah, yeah, yeah. Would you let me be a habit? I'm no saint. Hey, yeah, yeah.
No, tak jak wspomniałem już, jednego karpia ja złapałem, teraz dołowił Paweł ładnego karasia. Dzisiaj testuję zanęty Karel Nikl. Zaraz je pokażę. Mam zanęty i przynęty. Coś takiego, nie wiem, czy będzie z daleka widać. Opakowania 20 ml. Tak o, mam dwa zestawy. Jeden ulokowałem pod samą wyspą i tam też wziął karp. Mam zapach 68, to jest rybno-słodki, rybno-owocowy, ciężko tak określić. Śmierdzi konkretnie, jest to jasna zanęta, wręcz biała, bardzo dobrze smuży w wodzie. Rzucałem sobie tutaj przy brzegu, od razu pojawiła się chmura zanętowa. Jeżeli chodzi o drugą wędkę, Zrobiłem tak, że to jest w pół wody, tam jest około, wydaje mi się, 5-6, no 5 metrów, 6, nie przesadzajmy. Zanęciłem sobie to miejsce z pombem, jest niecałe 30 metrów, jak to odmierzałem. I tam na razie mam tylko ocierki, nie było żadnego fajnego odjazdu czy konkretnego brania. I tak to wygląda. Więc zaraz podchodzę, biorę kamerę i pokażę Wam zanętę, jak wygląda mieszanka do spomba. Tutaj moje przynęty. Więc jeżeli chodzi o zanętę, tutaj mam tą zanętę, o której mówiłem. Jest to typowo jasny kolor, można powiedzieć, był biały, po połączeniu wody z wodą zrobił się lekko szary. To jest to. Tu jest mieszanka do spomba, jest to kukurydza, konopia, pelety różnego rodzaju i troszeczkę zanęty też Karela Scopex. A jak wygląda to w opakowaniu, już Wam pokazuję. Jest coś takiego. Nikl. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam. Jest to 68 Method Feeder Mix. Widzicie, tutaj jest, no praktycznie no, to jest biały kolor, jeżeli chodzi o zanętę. Na co dzisiaj łowię? Tak jak wcześniej wspomniałem, testuję wszystkie przynęty. A jest to. Tutaj mamy różnego rodzaju dumbbellsy. Jeżeli chodzi o smaki, to jest też 68. XL to jest bardzo rybny zapach. Tutaj też mamy XL-kę. Tutaj mam pelecik z Candy Sweet. To jest guma balonowa. Nie wiem, czy wyostrzy. O, wyostrzyła. A tutaj mamy ananasik i też 68, to jest krystalis, to jest chyba tonący po prostu pelet. Oprócz tego, no standardowo mam swoje Sunbite. Dlatego jeszcze nic nie złapałem, szczerze mówiąc. No to jest hosa, także <laughs> tego nie muszę nikomu przedstawiać. A to zawsze bierze. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o podajniki. Podajniki Matrixa moim zdaniem najlepiej, znaczy moim zdaniem, dla mnie najlepiej służą. No i tyle. Tu mamy dwie wędki. Tak to wygląda po prawej stronie map.
On jest właśnie w pół wody na tam niecałych 30 metrach. I obok to jest Sherman Pro Method Feeder. I on jest pod samą wyspą. To jest około 70 metrów. No i dobra, czekamy na rybki. Yo.
I know you don't love me like you say you do. I know you don't love me like you say you do. I don't care. I don't care. You don't know what it's like. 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 I know you don't love me like you say.
Dobra, holujemy kolejnego karpia. Paweł się zaszportał z kamerą, ale wszystko jest w porządku. Nie jest on duży. Pewnie taki jak poprzedni, około 2 kilo. Karpik połakomił się na zanętę Karela Nikla. 68 smak, a na haku jest przynęta też Nikla. Jest Crystalis, czyli taki Wafters. To jest smak XL, 3 razy XL, sorry. No już idzie przy powierzchni. Niestety dzisiaj ryby nie za bardzo współpracują, w sumie chyba nikt nie łowi. Dwa karpie, które złowiłem, to chyba jedyne są jak do tej pory. Już karpik jest blisko brzegu. Zaraz będziemy go wyciągać.
Is what they talk about, what they talk about. Yeah, we were wild and free, and you know everything about me. So wild and free, and you know everything about me.
No. No i mamy wariata małego. Taki karpik. O, 1,5 kilo może ma 2. Nie wiem. Nie będę go ważył na pewno. No, mam takie ostre haki i grube, że jak wejdą już w paszczę karpia, to nie chcą wyjść. No i karpik idzie do wody. Tyle. Kolujemy kolejnego karpia. Wydaje mi się, że ten będzie konkretniejszy. Jestem tego pewien, wręcz. Pięknie gra kołowrotek. Jesteśmy. Tak, tak. To ewidentnie będzie duży karp. Znowu wziął na zapach 3 razy XL Nikla. No nawet nie chce ten ruszyć się, patrz, Paweł. Stoi w miejscu.
You know everything about, you know everything about. Save me from myself. I really need your help. I'm going under.
Ole Widziałeś to? Jakiś, nie wiem, czy ci wejdzie do niego. <laughs> Ale świniak. Chłopie, dycha to jest taka minimum. Ale <laughs> jaki. Daj tą matę tu da. Taki karpik się złapał. Zaraz go zważymy, zobaczymy, ile waży. A zrób mi zdjęcie jeszcze. Puszczamy karpika do wody. Nagrywa się, Paweł, tak?
Tak jest.
Wcześniej jakiego złapałem, też był około dyszki. Tak wygląda. Jeszcze raz. I do wody. Ale szeroki, ja pierniczę. Ale byk. O ja.
Gratulacje.
Dzięki, dzięki. Mega. Jestem zadowolony. O. Mam kolejnego karpia. Prawie mi wędkę wciągnął do wody. Szkoda, że się nie nagrało. Robiłem sobie akurat drugą wędkę. Nawet nie wiem kiedy. Pach, i siedzi karp. No i to jest z tego dołka 5-metrowego. Zanęty mi zabraknie. <laughs> Mówię, zanęty mi już braknie.
<laughs> Ale pociągnął. <laughs> Mniejszy. Czy mniejszy? No takie jak tamte. O, i puścił. Ale patrz, jak tam się rzuciła. Co się tu stało? Puścił. Ha. No cóż, no i tak bywa. Zrobimy mały test zanęty, jak zachowuje się w wodzie. Akurat trochę lipa, bo jest dużo piachu.
I know you don't love me like you say you do. I know you don't love me like you say you do. I know you don't love me like you say you do. I don't care.
A tak po ruszeniu wygląda. Chmura zanęty. Patrzcie, co się dzieje. Mamy kolejnego karpia. Po poprzednim 9,5 kilowym. Zważyliśmy go. W sumie, Paweł, mogliśmy nagrać tą wagę, nie? Bo teraz każdy będzie mówił, że nie miał 9,5 kilo. A w sumie, co mnie to obchodzi? <laughs> Łowię dla siebie, nie dla innych. Także holujemy kolejnego, ale już na pewno mniejszego. Z tamtym męczyłem się 25 minut. Ten idzie dziwnie tak tutaj w bok do brzegu. O, zawrócił. O to nam chodziło.
I know you don't love me like you say you do. I know you don't love me like you say you do. I know you don't love me like you say you do. I don't care. I don't care.
Powoli będziemy się zwijać już. A mi się zanęta już skończyła. Czy no mam nierozrobioną, ale już nie ma sensu. Mamy godzinę 20. Tak to wygląda. Przed chwilą spiąłem jednego karpia. W sumie mamy 4 złowione. 3 to tak w granicach do 2 kilo. No i jeden ten fajny. 9,5. Wszystko siadło na Karela Nikla, którego dzisiaj sobie testowałem. No jestem zadowolony naprawdę z tych produktów. Nie spodziewałem się tego, szczerze mówiąc. Na początku trochę przemoczyłem miks i się trochę zraziłem, ale uratowałem go, przesiałem 2 razy i zaczął się dobrze kleić. No i tak to wygląda. Ja powoli chowam cały sprzęt. Jedną wędkę, drugą. Także jakby nic się więcej nie złapało. Dzięki za uwagę i zapraszam na kolejny film.